Cześć, tu Look for Book. Dzisiaj przychodzę do Was z recenzją na krótko, czyli do 3 minut. I przychodzę do Was z recenzją książki Rysa Igora Brejdyganta, na podstawie której niedługo ma być serial. Właśnie zachęcona tym, że ma być serial, postanowiłam sięgnąć po książkę i przekonać się, czy serial może mnie zaciekawić, bo jeśli książka jest ciekawa, no to serial też powinien. I niestety powiem Wam szczerze, że ja się trochę zawiodłam i jeśli serial będzie taki sam jak książka, to chyba nie będę chciała tego oglądać. Natomiast ocenę pozostawiam Wam. Jeśli ktoś szuka książki kryminału w połączeniu z thrillerem, gdzie mamy wszystko, wiecie, trochę miałam takie wrażenie czytając tą książkę, że tak jak z podręcznika, czyli jeśli chcesz napisać dobry kryminał czy thriller, to musi w nim być policjantka, która ma problemy z przeszłością, policjantka, która ma problemy z jakimś nałogiem, tu akurat mamy narkomanię. Musi poruszać jakieś problemy społeczne, więc tutaj mamy narkomanię, mamy pedofilię, mamy gdzieś tam na szczeblach władzy przekręty. Musisz mieć jakieś osoby, które mają zaburzoną osobowość. Też tutaj tacy są. Musi być trochę coś z psychologii. Też tutaj znajdziemy. Musi być mieszanie się wątków teraźniejszości z przeszłości. Mamy tutaj. I dodatkowo, jako taką wisienkę na torcie, jeszcze mamy problemy z pamięcią głównej komisarz i która sama nie wie, czy to ona zabija, czy też nie, co się z nią działo w przeszłości i czy ta przeszłość ma wpływ na teraźniejszość. Więc powiem Wam, całość tworzy taki chaos i coś tak niespójnego, że mimo iż, nie wiem, początek i jakaś główna tematyka mogłaby być interesująca, to przez to, że mamy tam namieszane mnóstwo gdzieś tam wątków, mnóstwo gdzieś tam takich wrzuconych tych odniesień i do problemów społecznych, i do bohaterów, i do poruszenia jakichś problemów osobowościowych i zaburzenia emocjonalno-pamięciowe pani komisarz, otrzymujemy jeden wielki chaos, który nie do końca może przemawiać do czytelnika. Więc szczerze, ja nie polecam, ale jeśli lubicie, jeśli w kryminale jest wszystko to, co w dobrym kryminale powinno być, to tutaj będzie. Jeśli lubicie, żeby akcja po prostu goniła i nie do końca wiecie, o co chodzi, ale jest cały czas jakaś akcja, to tutaj też jest. Natomiast jeśli lubicie spójny kryminał, który jest skupiony na jakimś jednym wątku, to tutaj tego nie znajdziecie i wtedy ta lektura nie jest dla Was. To tyle na krótko. Zobaczymy, jaki będzie serial.
Nie wiem, jaka jest innych opinia. Ja oceniam negatywnie. Jeśli ktoś jest kto pozytywnie, to może mnie ktoś przekona. Czekam na Wasze sugestie. Pozdrawiam serdecznie. Miłego tygodnia.